A przypominam, że następnym naszym biegiem będzie Cosa Nostra w wykonaniu Pusheeneiro i tam mamy licytację czy też bid war, w którym zdecydować możecie o losie bossa mafijnego i to jest ostatnia okazja właśnie, żeby o jego losie zadecydować. A w tym momencie wygrywa opcja puszczenia bossa wolno o złotóweczkę. Chociaż to się może zmienić, bo mamy jeszcze kilka dotacji. Pojawił się właśnie ten pociąg obiecany dzięki wygranej Kazo. Mamy 5 zł od Aquaza z komentarzem daj 5 zł.
Mamy też 5 zł od Merego z komentarzem: może Kazo wygrał, ale ciuchci on nie zacznie, biera skład do 13 tysięcy. I jak najbardziej zachęcam, biera skład do ciągnięcia wagoników, do ciągnięcia pociągu jak najdalej. Do tych 13 tysięcy już dużo nie brakuje. 5 zł od Merego wędruje na rzecz puszczenia bossa wolno właśnie. I mamy też 5 zł od Ramena, wagonik do Kazo pociągu. Zatem kolejny wagonik się dołączył, ale z kolei te 5 zł wędruje na rzecz zabicia bossa. Więc wydaje mi się, że dzięki temu dalej będzie póki co wygrywała opcja puszczenia bossa wolno. Natomiast możecie cały czas to zmienić, cały czas możecie odmienić jego los, więc zachęcam do kolejnych wpłat. Tymczasem wpadają kolejne donaty, na początek 5 zł od Flicza, wagon numer 12. Te 5 zł wędruje na rzecz oszczędzania Ciri w Wiedźminie trzecim. Mamy 5 zł od Dextera, ciuchcia dla pana bossa mafii. I te 5 zł ma pozwolić bossa mafii oszczędzić. Mamy 11 zł od Gepirda. Halo, gdzie są speedrunnerzy? Skipować potrzeba. A 5 zł z tych 11 wędruje na rzecz oszczędzenia czasu w Wiedźminie, a 6 zł na pominięcie Barbera w Cupheadzie. Bardzo dziękujemy. Mamy kolejne donaty, bo ten pociąg rozpędza się coraz bardziej, coraz więcej wagoników do pociągu dołącza. Dajcie mi momencik, bo jest ich naprawdę dużo. 5 zł znów od Flicza, wagonik numer 18 tym razem. Coś te numery się nie zgadzają, ale nie szkodzi. A te 5 zł ma pozwolić na zabicie bossa z kolei w Cosa Nostrze. Przypominam, że Cosa Nostra za chwilę zaczynamy. 5 zł od Hoxie, bieda skład reprezent. Te 5 zł wędruje z kolei na puszczenie bossa wolno, więc naprawdę rywalizacja idzie łeb w łeb.
Momencik, bo się przez chwilę zgubiłem. Jestem. 5 zł od Andrzeja. Wężociąg go go. Te 5 zł ma pozwolić oszczędzić Ciri w Wiedźminie trzecim. I 5 zł od Flicza, wagonik numer 22. Widzę, kolejne wagoniki są skipowane, natomiast te 5 zł, kolejny od Flicza, a ma pozwolić zabić bossa mafijnego w Cosa Nostrze. I teraz pozwólcie, że odświeżę, zobaczę, jaki jest aktualny stan. Aktualnie zabicie bossa wygrywa o 4 zł z kwotą 101 zł, natomiast puszczenie bossa wolno zabrało 97 zł, więc rywalizacja jest zacięta, ale dalej jeszcze możecie odmienić los tego bossa mafijnego w ciągu biegu, więc zapraszam i zachęcam do kolejnych wpłat. Tymczasem jeszcze jedna donacja od Flicza, kolejne 5 zł, wagon VIP imienia Szybkiego Kazo. Takim wagonem VIP to chyba każdy by się chciał przejechać. I te 5 zł ma pozwolić zabić bossa. Więc znów będę musiał wszystko odświeżyć. Ale nie, tak jak mówiłem, na razie zabicie bossa wygrywa o 4 zł.
Ej, cześć! Tutaj Pusheeneiro i Olson i razem i będę tutaj runował naszą piękną grę Cosa Nostra, gdzie poznamy, jak trud bycia członkiem mafii. Z racji na to, że czasu nie mamy wiele, to zaraz zaczniemy. Teraz tak, wiadomość dla studia, jak nacisnę tylko przycisk story, to zaczynamy czas. Także nie tracąc czasu, 3, 2, 1, start! Okej, rozpoczęliśmy. Pierwsze musimy przejść inicjację w mafii. Także ja będę przechodził inicjację, a Olson tam ma dużo ważnych informacji dla was, to proszę bardzo. Ej, cześć!
Więc jedziemy na początek 5 dyszek od Kazo.
Tutaj Pusheeneiro i Olson i razem i będę tutaj runował naszą piękną grę Cosa Nostra, gdzie poznamy, jak trud bycia członkiem mafii.
Wagony 16 do 25 znajdują się na środku składu pociągu. Te 5 dyszek jest podzielone, złotówka na piosenkę śpiewaną na zakończenie, Kool and the Gang Celebration. 27 zł na oszczędzanie czasu w Wiedźminie trzecim, 8 zł na pominięcie Barbera w Cupheadzie i 14 zł na zabicie bossa w Cosa Nostrze.
Z racji na to, że czasu nie mamy wiele.
A piąteczka od Pusheeneiro, ratujmy biednych bossów, ciuf ciuf, to zakładam, że idzie na uratowanie bossa. 5 zł od Flicza, wagonik VIP imienia najlepszego komentatora Olsona, bardzo dziękuję. Te 5 zł idzie na zabicie bossa mafijnego, 5 zł od Kyrzego, umowa to umowa. Kyrzy przekazuje 5 zł na puszczenie bossa wolno. I 5 zł od Flicza, wagonik 13 z graffiti z Final Fantasy 13. Te 5 zł idzie na zabicie również bossa i w tym momencie, odświeżę, zabicie bossa wygrywa z kwotą 125 zł, oszczędzanie bossa zebrało 107 zł.
Dobra, oszczędzać bossa możemy do... W ogóle głosować na oszczędzanie bossa czy nie. Ja zupełnie nie sugeruję, żeby go oszczędzać. Do 10. misji mamy drugą. Tutaj widzieliście świetne akrobacje, musieliśmy się pozbyć księdza, który zadarł z naszym pięknym bossem Don Carbon, którego będziemy pieszczotliwie nazwać Don Carbonarą, bo tak jest wygodniej. I teraz tak, teraz musimy się pozbyć ziomeczków przeciwnego bossa, Don Rizzo, który tutaj wysłał, który zbiera pieniądze z lokacji, które są... O, nie udało się, no to się czasem zdarza. Dobra, gincie. W ogóle trzeba przyznać, że tutaj postaci potrafią strzelać w kurcze. Oni się zestakują w tych drzwiach i... Dobra, jest jeden, drugi i... W życiu mi się tyle razy pod rząd nie udało zginąć. To jest rekord. Jeżeli będziemy liczyć rekordy śmierci, to... Jak teraz zginę, to... Dobra, jestem załamany w tym momencie.
Gincie. Proszę. Gdzie? A on się tam na... On się kurczę tam w drzwiach w oknie zawiesił, okej. Fajne rzeczy się tutaj dzieją. No, wreszcie. Za nie wiem którym razem. Na szczęście mamy dosyć do przodu jesteśmy ustawieni z estimate'em tego, więc i tak powinniśmy się wyrobić. Dobra, kolejna osoba do zabicia. To jest tutaj taki pan, który postanowił znów naszego Don Carbonara ograć na pieniądze, bo swoje własne narkotyki produkuje. To oczywiście Don Carbonarze się nie podoba. Dobra, pozbyliśmy się go. Jedziemy dalej. Następna misja, trutka na szczury. Musimy się pozbyć człowieka z mafii, który chce sypać na ludzi Don Carbonary. Więc Don Carbonara wpada na świetny plan, żeby zabić mu całą rodzinę i wynająć ludzi, świadków, którzy powiedzą, że to tak naprawdę on zabił. Dobra, tu wrócimy później, nie będę tracił czasu. I tak będziemy się ten... Dobra, zabijmy mu żonę. Uda się wskoczyć na daszek, pięknie, udało się. Tak, córkę tutaj, chodź, no. Oczywiście kawałki szkła idealnie bronią przed kulami. To jest pancerne szkło, dobra, tutaj... Dobra, jest, nie żyje. Trochę czasu tutaj straciłem, ale w porównaniu do poprzedniej <laughs> misji to nie jest jeszcze tak źle. A, nie jest tak źle, 33 sekundy to całkiem przyjemnie.
Przypomnę, że rozpędzony pociąg pełni, Shinkansen albo Pendolino, jak go chcemy nazwać, tymczasem cały czas wygrywa opcja zabicia bossa mafijnego, więc jeżeli chcecie w ostatniej chwili odwrócić jego los, to jest naprawdę ostatni moment, żeby to zrobić.
Co ten boss wam zrobił, no? Naprawdę, to jest dobry chłopak. Dobrze, teraz musimy pozbyć się pionków, które tutaj... Dobra, pójdziemy naokoło, widzę. Skok się nie udał. O, ops, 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 ops. Musimy zabić pionka tutaj mafii. Dobra, jest, nie żyje. Załatwione. On tutaj sprzedało też nie te narkotyki, co trzeba, więc Don Carbonara kazuje nam się go pozbyć. Na szczęście ma otwór wentylacyjny w sąsiednim pomieszczeniu, do którego łatwo się można dostać. Tak to tam, żeby wejść do środka, to jest pełno przeciwników. Dobra, teraz musimy pozbyć się zdrajców, bo Don Rizzo dowiedział się o tym, co zrobiłem w restauracji. Nie spodobało mu się to i zaczął przekupywać ludzi ze środowiska Don Carbonary. Dobra, do widzenia. Tutaj podniesiemy gaz. Bardzo dobrze. Teraz musimy szybko uciekać, bo tu zaraz... O, właśnie jest FPS luz, potężny. O nie, dobra, uda się. Mamy 50%, uda się. Tutaj po prostu ta gra jest zbyt piękna i po prostu mój komputer świetnie nie radzi sobie z taką świetną grafiką. Jak jeszcze ogień zobaczy, to już w ogóle. Okej. Też zapomniałem tutaj powiedzieć, że loadingi w tej grze to jest piękna sprawa. Ona wie, że żeby jej zbyt szybko nie ukończyć, to daje nam trochę czasu, żebyśmy spokojnie mogli sobie loading... O nie, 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 dobrze, zgiń. Super.
Daje nam loadingi, żebyśmy mogli kontemplować to, co widzimy. I teraz okazuje się, że ktoś wysłał po nas morderców. No i oczywiście Don Carbonara twierdzi, że to musi być Don Rizzo, więc mówi tak: Don Rizzo nie martwi się swoimi zwykłymi ludźmi, weź mu zabij syna. A my no to nie ma problemu, proszę cię. I już lecimy mu zabić syna. Dobra, hops, wchodzimy sobie tutaj. Tutaj musimy być w miarę szybko, bo jak się nie zgramy z tym, jak strażnicy się obracają, to będzie problem. Liczę na to, że się zgramy. Nie odwracaj się, nie odwracaj się. Dobra, powinno być ok. Skręcanie karków to jest kolejna piękna sprawa w tej grze. Bo karki się same skręcają, wystarczy powiedzieć im, żeby się skręciły. Widocznie nasz główny bohater ma taką moc magiczną. Tak. I dopiero teraz możemy strzelać, bo gdybyśmy strzelili wcześniej, to byśmy wszystkie postacie złe, jakie są w ogóle tutaj... O nie! No zdarza się to czasami. Trudno. Postaci tutaj niezmiernie szybko strzelają, szczególnie, że to migany mają. Dobra. Teraz tu skaczemy. Myślałem, że uda mi się już tam wyjść, bo miałem 50%, no ale widocznie typ zdążył się odwrócić wcześniej. Dobra. Ops. Mijamy tego, żeby nas nie zauważył. Skręcamy kark. Ok, wyjmujemy broń. Tak, tego się pozbywamy. No. To będzie ciężkie. Naprawdę. No to jeszcze raz to samo. Dlatego runowanie tej gry najlepsze jest, jak każdy poziom się osobno biega. Najprzyjemniej. Można sobie powtarzać w nieskończoność. Wykręcać fajne czasy. A tak, no to piękne. Dobra, byleby nas ten nie zauważył. A, zauważył nas. To będzie ciężko już cokolwiek zrobić. A nie, dobra. On sobie... Nie, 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 zabije nas. A. Okej, to RNG mnie nie kocha tutaj, w tym podejściu. Dobra. Jeszcze raz próbujemy.
RNG Pusheeneiro nie kocha, ale wy możecie kochać bossa mafijnego. Jeżeli chcecie go oszczędzić, to potrzebujecie jeszcze wpłacić przynajmniej 19 zł, żeby właśnie pobić opcję zabicia bossa. I to są naprawdę ostatnie momenty, co prawda te momenty są trochę wydłużone, jak widać, ale naprawdę dużo czasu nie zostało.
No dosłownie dużo czasu nie zostało, bo jeżeli jakimś cudem wreszcie mi się uda zakończyć ten poziom, no to następny już jest 10. poziom, gdzie będziemy właśnie... Gdzie będziemy... No... No nie! Dlaczego? Co tu się dzieje? Halo? To jeszcze raz. Teraz w ogóle... On szczelił? O cię panie. Miałem takie cuda w ogóle. No już jestem martwy. Wow, jestem przytłoczony tym, co się tutaj dzieje, naprawdę. No ale trudno, no.
Dobra, teraz się ładnie udało. Super, zbloczyliśmy się. Pewnie się nie wyrobię na to, ale możemy... Tak, spróbujemy bardziej niebezpiecznie po prostu tego typa minąć. Ważne, żeby ten nas nie zauważył. To jest najważniejsze. Przy wyjściu możemy tamtego typa jeszcze spokojnie zabić i nie powinno być problemu. Jeżeli ten łaskawie umrze, no dobrze. Dobra, teraz tak, tu zabij tego. Okej, tamci nas nie zauważyli. Tutaj przechodzimy za beczkami, teraz strzelamy do tego, żeby on nie zaczął strzelać. Dobra. Dobra, wreszcie się udało. To było okropne, ale się udało. A tak naprawdę to wszystko specjalnie robiłem, żeby mieliście czas uratować bossa przecież. Bo ja chcę, żeby boss był uratowany, no. To było specjalnie.
Jest to szansa, bo wpadły kolejne dwie donacje. Pierwsza od Barto, 5 zł. Ten donację dedykuje optymalizacji tej cudownej produkcji AAA, z czego 4 zł idą na uratowanie Barbera w Cupheadzie, złotóweczka na zabicie bossa. Z kolei od Hoxie dostaliśmy kolejnego piątaka i ten piątak od Hoxie wędruje na rzecz puszczenia bossa wolno.
Dziękuję bardzo.
W związku z tym obecna przewaga zabicia bossa to 14 zł.
No, zamykamy.
Zamykamy.
Tak, jest 10. poziom. Mówiłem, że na początku 10 zamykamy.
W takim razie ostatnie odświeżenie. I zamykamy.
Sprawdź jeszcze tam. Tutaj boss oczywiście tam... Idziemy zabić wreszcie Don Rizzo. Don Carbonara nas wysłał. Twierdzi, że będzie super chroniony. Dlatego my wchodzimy po drabinie, której ktoś zapomniał zdemontować. Tak, tutaj pozbywamy się typów. Czekamy, bo tu zaraz pan powinien wyjść. Chodź tu. Bardzo ładnie. Okej. I zaraz tutaj dowiemy się strasznej prawdy. Okej, ledwo się udało, ale jest. Tak, teraz tutaj mamy chwilę, aż gra się namyśli, że chce nam przekazać tą straszną prawdę. Ona jest okrutna. Dobra. Tutaj Don Rizzo ma problemy ze szczęką, to mu się czasami zdarza. I oszczędzamy go wolno, puszczamy go wolno, tak? Nie dostałem żadnego update'u, więc puszczam go wolno.
No niestety nie. Opcja jest taka, że zabijamy go.
Zabijamy go!
Tak.
Okej, to robię jeszcze raz, no. Moja wina.
<laughs>
Moja wina, jak jest zabijamy, to zabijamy.
Opcja zabicia wygrała o 14 zł. W sumie 126 zł na zabicie bossa, tak, a...
A, to zabicie było. Okej, ja po prostu moje marzenia tutaj wzięły górę. Ale spokojnie. Naprawdę tutaj, dzięki temu, że zgłoszenie tej gry spowodowało złamanie tutaj jej przez chłopaków milion razy, to jest, powinien być dalej do przodu z estimate'em. To będzie po prostu coś pięknego. Jeżeli ostatnia misja, która ona dopiero będzie ciekawa, się uda. Tak, to puściliśmy go wolno tamtym razem, ale to nie... Ale to tak naprawdę, nie wiem, był sen nasz i okaże się jednak, że go zabijemy. To nie zmienia faktu, że on tam nam powiedział, że tak naprawdę to wszystko stał za tym Don Carbonara. On nas chciał wykorzystać i to on nasłał zabójców do nas, do naszego domu. Drzwi, proszę, otwórzcie się, dziękuję. O, chodźcie tu.
Dobra. Tak, więc teraz zabijemy go. Ale no, jak widać, nie uwierzyliśmy mu i pozbyliśmy się go, chociaż błagał nas, żebyśmy mu pozwolili uciec z miasta. Trudno. Nie ma. No, sorry, do widzenia. Nie żyje. Przy czym okazuje się, że to, co mówił, to prawda, bo teraz jesteśmy w restauracji i ktoś na nas nasłał zabójców. Tak, tu pięknie ich pokonamy. Jeszcze ten, chodź tu, dobra. Kręcimy im karki. I ostatnia misja, której udało nam się dotrzeć. No, jesteśmy zdenerwowani tym, że Don Carbonara nas tutaj tak porobił. Będziemy chcieli mu odpłacić pięknym za nadobne. Nie jest takie proste, bo on to przewiduje, że my będziemy chcieli się tutaj zemścić. No i ma pełno przeciwników tutaj. A problem jest też taki, że oni, jak widzieliście wcześniej, mają nieludzką celność i wejście do jego domu bez zabicia ich wcześniej, przynajmniej w większości jest praktycznie niemożliwe. Tutaj poczyścimy sobie okna. Okej, trzech jest tutaj na dole i dobrze by było się wszystkich pozbyć, zanim wyjdziemy do domu. Dobra, gdzieś się schowali. A pozostałych siedmiu gdzieś chodzi po reszcie. Tak, to dwóch zabiliśmy, trzeci, czwarty. O, chłopaki mają problem z chodzeniem, ale strzelać potrafią. Czyli czterech mamy. Sprawdźmy, czy gdzieś się tutaj nie chowają. O, jest piąty. Super, nie ma jeszcze tutaj ostatniego, to popatrzymy, czy tu jakiś się nie pojawił. O, pojawił się. O! Szósty, siódmy. Nie widzę. Jest tu ten ostatni. Oni się czasami w drzwiach potrafią zblokować i wtedy jest nieprzyjemnie, bo jak tam wejdziemy, to oni mają magiczną umiejętność. Okej, ósmy. Chodź tu. A oni mają magiczną umiejętność znikania. O, jest, jest, jest. Tego potrzebowaliśmy. Dobra, czyli tylko jeden został. Dobra, nikt nie strzela. Super. Tak, wchodzimy do środka. Idziemy po klucz. No i patrząc, że mam 40% życia, to wychodzenie w tym momencie tak po prostu sobie byłoby mocno, mocno bez sensu. Więc muszę tutaj postrzelać, żeby sobie podszedł ten jeden typ. I teraz będę chwilę cicho, bo muszę nasłuchiwać kroków, a mam bardzo cicho grę. Okej, nie słyszę nic, to jest podejrzane. Jak się gdzieś zaciął i wyjdę teraz i mnie zabije. Okej, chyba się zaciął gdzieś na planszy. Dobra, tu mamy jeszcze dwóch przeciwników. Musimy ich wybawić tutaj. I byleby... Oni czasami potrafią strzelać przez ścianę. Dobra, nie strzelili. Dobra, zabijamy bossa. Teraz liczmy tylko na to, że nie dostanę w plecy, bo tak już mi się nieraz zdarzało. Okej, dobra, nie dostałem w plecy. No okej, teraz jak dobiegniemy do samochodu, to będzie czas. To był okropny run. Tutaj się cuda działy, ale chyba i tak powinno być underestimate. Z czego się... No nie powiem, że się cieszę, ale i tak nie jest źle.
I czas. O ludzie, 2 minuty 23 sekundy. No, przez to, że zabiliśmy bossa, to musiałem dobiec do tego samochodu. Jakbyśmy go nie zabili, to po prostu on tutaj by nam pomachał i to jest koniec. Przepraszam za to, co się stało. Będę musiał za to zapłacić. Ale i tak dzięki, że oglądaliście ten run. Cześć.